To miasto nie zasypia, natomiast to ty zasypiasz. Ciemno już, W W A zasypia, ale nie ja i nie moja ekipa.
Jestem prawdziwy bez jebania psów, bez fazy na bycie postrachem podwórek.
Bać policję i dolicz konsekwencje. Powiesz, że agresja, że co, że dole. Pajacu, sam nie widzisz tego, co w oczy kole.
Jointów nie palę, ale jestem pierwszy za legalem. Bo nawet jointy pod wodą z tobą.
Co ty robisz? Jaram, nie widać?
Życie jak ósma mila, gdy pisałem rymy w tym Z T M. Moje życie, reżyseria Kubrick, ej, zwariowałem od tej pracy.
Wyznacznikiem prawdziwego hip-hopu jest to, że ja mówię to, co przeżywam, a nie to, co sobie wymyślę.
Jesteś pewien, że Eminem tego nie przeżywa?
Tak, jestem pewien, że Eminem tego nie przeżył.
Kilo koksu prosto w żyłę, bo nie ma czasu.
Tutaj nikt nie chodzi po głowie, innym chodzę ja w butach.
Zdejmij buty, zanim wejdziesz na łeb. Zdejmij buty, zanim wejdziesz na łeb. Zdejmij buty, zanim wejdziesz na łeb. Wypierdalaj.
Któregoś dnia zajmę się odpoczynkiem. Dziś nie odpoczywam, dbam o swą rodzinkę. Już nie szalej, daj odpocząć, ej!
Jesteś tylko pionkiem, to moja szachownica. Gra na szachownicy trwa, jesteś pionem. Ja jestem tu jedną z głównych figur. Nieważne król, nie król, ty tylko goniec, koniec.
Anakin, Anakin, słyszysz mnie?
BIAŁAS powtarza co chwilę, że jestem jakimś Anakinem. Mam uważać, jak wykorzystuję swoją siłę. Bracie, jestem pospolitym świrem. Odkąd odcięli mi pępowinę, świrem się nie urodziłem. Robiłem na to lata. Oto kilka linijek o tym, że to ciężka praca.
Nie wiem, co nas jeszcze łączy. Harry Potter, Gwiezdne Wojny.
Nie wiem, o co chodzi w Gwiezdnych Wojnach.
Tej forsy za mało, tej mąki za mało. Chcemy te jointy i ciągle za mało.
Za dużo trawy na dziś i lecę jak Anakin. Za dużo trawy na dziś.
Jak gadasz gówno, ilość rymów nie da nic. Ciągnie, a ty o treści, jak nie masz flow, to se pisz książki.
W mojej książce to nowy wątek jak po akapicie.
Jak czysty joint to luźno, jak tytoń w nim to gówno. Połączyłem zioła z tyksem jak przez pierdolony bluetooth. Teraz robię stuku puku.
Ale jeśli chodzi o to, no to wiadomo, że najlepszy jest Eminem i to od niego zaczęła się moja przygoda z muzyką.
Machine Gun Kelly.
Mimo wszystko mi się fajnie tego słucha, ale uważam, że Eminem jest dużo lepszym raperem niż on.
Chrzanić go.
Ja muszę wrócić do domu, zmyć naczynia, ty oglądaj bajki! Właśnie tak oglądaj bajki! Zrozumiesz to, jak się wyprowadzisz od matki!
Aha! Bingo!
W końcu stałem się wolny i nie ma we mnie barier.
Kurwa, wydaje mi się, że jestem wolnym człowiekiem, ale jak nim być? Ale czy na pewno jestem i nie wiem, co to jest ta wolność.
Jebie mnie twoja scena, nie przemawia do mnie jak śpiewanie. Mam nadzieję, nikt się nie pogniewa, Ema. Uh, daj. Weź coś mi, weź coś mi daj.
Miałem stracić dach nad głową, tak słyszałem od ludzi. Dzisiaj tracę dach nad głową, tylko kiedy wciskam guzik.
I przez to, że darłem pizdę, yy, wyjebali nas z mieszkania właśnie i zaraz się wyprowadzamy.
Mogę zostać prezydentem i mieć własne wojsko.
Nie, szczerze mówiąc, nie, nie w ogóle nie, nie wystartowałbym na prezydenta Polski, więc nie ma co sensu.
Z korony tronu idę ze swoim ludem. Wbijam się na życia tron, przetapiam złotą koronę. Jestem taki jak ty. Mam syntetyczny tron, zajmuję go od zawsze. Na trakach płynie prąd i kopię tobie w czaszkę.
Wtedy nie lubili, teraz dzwonią mi na bajer. Nie odbieram, biegnę. Czekam, aż mi zawibruje trapą, trapą. A mój skład nie jest mafią.
To tak jakbym ja nawijał.
Aha. Właśnie tak. O! Tak zmienia się świat.
Będę miał co opchnąć głupim dzieciakom na necie.
Jeżeli to wyścig V, nie potrzeba tu mi tych braw, N, nie potrzeba żółwi na start.
Mistrz, kurwa, masz ostatni singiel, o proszę.
Chcesz mi pomóc, to subskrybuj ten jebany kanał i chcę tych subów wiele, serio.
Ej, kurwa!